Cześć wszystkim! Pewnie się zastanawiacie, co tutaj robię. Otóż zamierzam sprawdzić, jakie organizmy znajdują się w tym stawie za mną. Stworzenia żyjące w takim środowisku pozwalają nam określić specyfikę danego zbiornika. Pobiorę próbkę wody, a następnie wyizoluję z niej zwierzęta, żeby je dokładnie oznaczyć na laboratorium.
Jak kolega przed chwilą powiedział, takie badania pozwalają ustalić unikalność danego zbiornika, liczbę gatunków i osobników w nim zamieszkujących. Za chwilę dowiemy się, co udało mu się wyłowić. W polskich jeziorach żyje wiele ciekawych zwierząt, dlatego w międzyczasie przedstawię różne eksponaty, które Sekcja Badań Podwodnych wyłowiła podczas swoich badań i wypraw. Gąbki to najbardziej prymitywne ze zwierząt, nie mają nawet tkanek ani narządów. Wyglądają jak podziurawione po bokach worki. Przez liczne drobne otwory do gąbki wpływa woda, która wewnątrz jej ciała płynie cienkimi kanalikami. W ścianach tych kanalików są komórki wychwytujące z wody mikroskopijne organiczne drobinki, którym gąbka się odżywia. Przefiltrowana już woda jest wyrzucana do środowiska. W Polsce istnieje obecnie 5 gatunków raków, z czego tylko dwa rodzime, oba już rzadkie i zagrożone wyginięciem. Najpospolitszym rakiem w naszym kraju jest rak pręgowany z Ameryki. Ta wylinka należy właśnie do niego. Wprowadzenie raka pręgowanego okazało się katastrofą, bo przynosiły one dżumę raczą, która wybiła większość naszych rodzimych gatunków. Obecnie 90% raków w Polsce to raki pręgowane. Zatoczki są jednymi z pospolitszych polskich ślimaków słodkowodnych. Można je łatwo rozpoznać po ich płaskiej, spiralnie zwiniętej muszli. Jest potomkiem ślimaków lądowych, które wróciły do wody. Zatoczek nadal oddycha powietrzem, ma pod muszlą duże płuco, a także mały wyrostek zwany niby skrzelem, którym może oddychać pod wodą. Chruściki to owady blisko spokrewnione z motylami. Większość życia spędzają pod wodą jako roślinożerne larwy. Dla ochrony swoich miękkich ciał budują domki, w których mogą chować się jak żółw do skorupy. Wytwarzają wokół siebie osłonę z krzepnącej w kontakcie z wodą wydzieliny, którą dekorują patyczkami, opadłymi liśćmi, kawałkami wodnych roślin, ziarenkami piasku, kamykami czy muszlami ślimaków.
Hej, właśnie skończyłem. Myślę, że udało mi się całkiem sporo złowić, dlatego teraz zapraszam Was na laboratorium. Larwy ważek. Podwodne drapieżniki. Często można je znaleźć przy brzegu wśród roślin wodnych.
Larwy mają tak zwaną maskę, czyli rozrośniętą wargę dolną, która zwykle osłania dół i przód ich głowy. Nawet gdy widzi ofiarę, larwa ważki wyrzuca tę wargę do przodu i chwyta zdobycz. Larwy ważek polują na różne wodne owady i inne bezkręgowce, małe rybki czy kijanki. Czasem mogą być kanibalami. Pijawki. Stworzenia należące do typu pierścienic, krewniacy dżdżownic. Mają giętkie, mocno umięśnione ciało z przyssawkami na przednim i tylnym końcu. W środku przedniej przyssawki mają trzy uzębione szczęki, ustawione do siebie nawzajem w kształt przypominający znaczek Mercedesa, którymi tną skórę i ciało ofiar. Dzięki specjalnej budowie ciała pijawka jest w stanie przez całe długie miesiące przechowywać swój posiłek. Dafnie. Bardzo pospolite skorupiaki, przystosowane do spędzania całego życia w toni wodnej. Dwuklapowy pancerz osłania ich delikatne ciało i drobne odnóża, którymi ciągle machają i w ten sposób tworzą prąd napędzający do ich otworu gębowego pokarm. Drobne cząstki zawiesiny, które odfiltrowują z wody w ten sposób, zmniejszając ilość glonów czy sinic w wodzie. W wodzie dafnie utrzymują się dzięki potężnym, przypominającym ramiona czułkom, którymi odbijają się w wodzie. Ruch ten wygląda, jakby dafnie skakały w toni wodnej. Jak widzicie, bioróżnorodność polskich wód jest ogromna, a te kilka okazów to zaledwie czubek góry lodowej.
Bardzo zachęcamy Was do poszukiwania wiedzy w własnym zakresie, gdyż każdego przyrodnika powinna cechować chęć poszerzania wiedzy samemu. A tych z Was, którzy chcą kontynuować naukę na studiach biologicznych, serdecznie zapraszamy do Collegium Biologicum i do Koła Naukowego Przyrodników UAM.